I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, we're falling in love. To me it's perfectly clear, we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us. We're falling in love.
Witajcie kochani w nowym vlogu. Dziś jest tak ten czas, gdzie będziemy ubierać choinkę, gdzie ja będę ubierać choinkę. Tam możecie zobaczyć już zimowa wioska stoi. Choinkę już sobie rozłożyłam. Pięknota stoi. E, zaraz biorę się za sprawdzenie lampek, aczkolwiek sprawdzałam je wtedy, kiedy wyjmowałam z tych koszy, z tych kartonów, kartonów, no pudełek, wiecie o co chodzi. E, może nie będę Wam nagrywała całego procesu ubierania choinki, no bo wiecie, jak choinkę się ubiera, no to chyba każdy wie. Ja wiem, że niektórzy lubią, ale dla mnie to jest też taka trochę strata czasu. E, tu zaraz Wam pokażę. Oj, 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 oj. Tu już mam przygotowane właśnie te pudła. I Edytko, kochanie, Tobie jeszcze raz bardzo, ale to bardzo dziękuję za te bombki w tym roku. Um, zawisną one na mojej choince, bo będzie dużo bieli, um, zresztą chyba jak co roku. Kocham po prostu białe choinki i tym razem e, bardzo się cieszę, że te bombeczki od Ciebie, od serca będą mogły zawisnąć na mojej choince. Dobrze, kochani, nie przegaduję, biorę się do pracy.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop.
But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on, from this Christmas on, it's gonna be you and
Jak widzicie, choinka jest już ubrana, natomiast jeszcze muszę odkurzyć, bo trochę igiełek spadło. Yy, ubrać futerko, postawię tam tego mojego czarno-złotego renifera, prezencik jeden. No i już wtedy Wam tak po całości wszystko nagram. Wiem, że być może nie wygląda to zbyt pięknie, ale dzisiaj akurat miałam ochotę na takiego zwykłego omleta. Tutaj dałam dwa plasterki sera. Mam tutaj jeszcze moją taką sałatkę, pastę, zwał jak zwał, z makreli. I do tego tutaj trzy plasterki sera koziego, takiej rolady koziej. No dobrze, kochani, biorę się za śniadanko. Jeżeli wy coś jecie, życzę Wam smacznego. A tu, moi drodzy, zobaczcie, powyjmowałam sobie te wszystkie kubasy. E, już umyłam sobie tą paterę i będę sobie zaraz wszystko ustawiała. Nagram Wam taki filmik z dekoracjami mojego mieszkania. Także, moi drodzy, bo niektóre kubki będę musiała i tak poprać. O, te są bardzo fajne z Homla. Kupiłam je. To jest takie bardziej do espresso. Ten kubeczek też jest przepiękny. Tu mam lampeczki. Nie wiem, co jeszcze z tą, z tą plakietką zrobię, z tym, no nie wiem, jak to powiedzieć, no z tą tab- o, tabliczką, tego mi słowa brakowało. Tutaj mam mnóstwo łyżeczek. Które są wyprane, też czekają na użycie. No są prześliczne, zobaczcie, no, no, no czyż nie są piękne, przecudowne. Dobra, kochani, e, nie gadam. Też jest dużo rzeczy, które muszę przebrać. Tu też muszę to sprzątnąć. Biorę się do pracy. Kochani, ja się przebrałam, ale tak z tyłu możecie widzieć tę pięknotę, więc pozwólcie, że ja zrobię Wam kilka fajnych takich przebitek. Usiądę sobie przy choince i troszkę sobie do Was pomówię. Tak już zakończymy tego vloga na spokojnie.
Moi drodzy, odmiana, bo jakoś nie miałam dzisiaj czasu, żeby cokolwiek ugotować i zamówiłam sobie z pyszne kropka p l. Już Wam pokazuję, co też takiego ciekawego. A, tu jeszcze mamy. Dobra. I tu mamy jeszcze dwa sosy. Zamówiłam e, w restauracji Panda bodajże. I już Wam pokazuję. To był taki kubełek rozmaitości. No, spodziewałam się tego. Czyli tutaj mamy kalmary w panierce i paluszki rybne. I do tego frytki. I wzięłam sobie jeszcze sos meksykański. I do tego jeszcze też Tysiąca Wysp. I za wszystko chyba zapłaciłam razem z dostawą czterdzieści cztery złote. Tutaj jest jakaś jest rachunek? Nie ma rachunku. W każdym razie powiem Wam, że pachnie obłędnie.
Mm, także wybaczcie, ja zabieram się za jedzenie. Życzę Wam smacznego, jeżeli Wy coś jecie. No, miałam ochotę, wiecie co, na coś takiego niezdrowego, mm, powiedzmy fast foodowego, smażonego. Chyba potrzebuję soli, no ale nic, zabieram się za jedzonko. Ostatnio, jak byłam w Biedronce, udało mi się kupić bardzo ładne buraczki, jak możecie zobaczyć. Wczoraj sobie ugotowałam i tradycyjnie je przygotowałam tak jak zawsze, czyli dałam cytrynę, oczywiście oliwę, doprawiłam troszeczkę erytrolem. Niektórzy nazywają erytrytolem ten cukier, więc co jeszcze dałam? Oczywiście kminek mielony i dałam jeszcze, moi drodzy, troszeczkę czosnku. Także czekam, żeby to mi się przegryzło. No i myślę, że no, sporo mi tego wyszło, zobaczcie. Także będę miała na pewno na kilka obiadów. I tak, moi drodzy, to już będzie koniec, będziemy kończyć. E, powiem Wam szczerze, że y, cieszę się, że tą choinkę ubrałam. Cieszę się, że już będę miała tę taką namiastkę e, takich innych dni, wiecie, takich y, może mniej świątecznych i mniej takich radosnych, ale mimo wszystko y, będzie mi milej tutaj po prostu zasiadać przy tej choince z kubkiem herbaty czy kawy i mam nadzieję, że y, dzisiaj też spędziliście bardzo miło czas ze mną. Przysiadam sobie tutaj nie tylko po to, żeby się z Wami pożegnać, ale żeby też powybierać y, poszewki na poduszki, które chcę sobie tutaj ubrać. I powiem Wam szczerze, mam dylemat, bo tutaj mam takie przepiękne, wy pewnie nie zobaczycie, ale to są takie przepiękne, welurowe, zielone um, poszewki. Tylko że no właśnie, jak ja już dam tutaj zieleń, to już będę miała za ciemno, więc pewnie to sobie zostawię na inny czas, a może do sypialni dam, zobaczymy. Także te odpadają. Mam takie przepiękne białe. Zobaczcie, po prostu wyglądają jak z puchu, jak ze śniegu, więc być może sobie właśnie w coś takiego poubieram. Ale w związku z tym, że ja w tym roku robiłam sobie choinkę, jak mogliście zobaczyć na przebitkach, biało-srebrną, gdzie niegdzie tylko są takie dodatki złote, jak na przykład w postaci tego reniferka, rogów renifera. No i tutaj też mam dylemat, bo tu mam czarną poduszkę, zobaczcie, z takim przepięknym e, łosiem, jeleniem, zwał jak zwał, tylko że on właśnie jest złoty, więc nie wiem. Zastanawiam się właśnie nad tymi, ale jeszcze mam takie przepiękne, pamiętacie? Ja je kupiłam, gdzie ja je kupiłam? W Homla. Zobaczcie, z jednej strony jest po prostu czyste złoto. Oczywiście, jak zrobimy w drugą stronę, to mamy srebro.
Nie, tutaj nie zobaczycie, ale już nie będę się bawiła. I wiecie co? I pomyślałam sobie, że może rzeczywiście dam to, żeby tak pięknie mi się w tym mieszkaniu mieniło. E, wiem, że one może wygodne nie będą, jeżeli chodzi o e, kładzenie się na nich, ale mimo wszystko chcę, żeby, żeby te, to moje mieszkanko naprawdę wyglądało pięknie w tym roku, szczególnie w tym roku. Em, Przepraszam Was, miałam chwilę e, słabości, wzruszenia, więc em, wracamy. Wracamy. E, pomyślałam sobie, że tak, że, że skoro na bogato, to niech będzie na bogato. Jeśli ktoś uważa, że to będzie kicz, trudno. Mnie się podoba taki kicz, ja lubię takie rzeczy, wiecie, że gdzieś tam trochę w duszy jestem sroczką, nie lubię oczywiście przepychu, ale lubię takie fajne, małe akcenty, takie mocne akcenty, zdecydowane, a myślę, że te poduszki będą piękne. I ona nie jest o, z drugiej strony zwykła, czarna, a z tej strony jest przepiękne złoto, takie cekiny. I chyba, chyba rzeczywiście zdecyduję się na te poszewki. Dobrze, kochani, jak zauważyliście, jeszcze też pod choinką znalazł się prezent od Arletki. Tak, kochani, jeszcze raz bardzo Tobie dziękuję. Z tego pakietu spa na pewno skorzystam. Nie w tym momencie, nie teraz, na pewno nie w tym roku, ale z chęcią się tam wybiorę i, i po prostu wiem, że to mi jest potrzebne i trafiłaś po prostu z prezentem. Tak, strzał dziesiątkę, także kochani, jeszcze, jeszcze raz Tobie bardzo dziękuję. Dziękowałam już kilkukrotnie, ale dziękuję Tobie jeszcze raz. Dobrze, kochani, kończę. Kończę na dziś, kończę na teraz. Nie wiem, chyba w jakimś vlogu Wam mówiłam, że, że ja teraz świąt jakby nie wyprawiam u siebie. Jedyne, co będę robiła, to będę robiła barszczyk czerwony. Mam jeszcze zamrożone dwa krokiety z kapustą i grzybami, więc y, będą te krokiety z grzybami pewnie, nie wiem, czy, czy pierwszego dnia po Wigilii. Coś, coś będę musiała pokombinować. E, no i wiecie, ja powiem Wam szczerze, nie chcę dużo rzeczy robić sobie na te święta, bo wiem, że i tak tego po pierwsze nie przejem, po drugie nie planuję żadnych gości i nie będę miała żadnych gości, i, bo tak się umówiliśmy. Natomiast jeżeli chodzi o takie jeszcze inne rzeczy, to na pewno będę miała jeszcze pierniczki sprzed dwóch lat. Są świetne, naprawdę są bardzo dobre, więc być może jeszcze kiedyś Wam taki przepis zrobię. I e, chcę sobie zrobić jeszcze e, śledzie, m, takie, to nie są matiasy, a może to są matiasy w occie?
I do tego um, właśnie śmietanka z cebulką, trochę jogurtu i do tego ziemniaczek gotowany. I powiem Wam, że tak lubię najbardziej. W tym roku nie robię żadnego bigosu wegańskiego, um, nie robię sałatki jarzynowej, bo po prostu wiem, że tego nie zjem. Dobrze, kochani, dajcie mi znak, jak tam u Was z potrawami. Dajcie mi też przede wszystkim znak, czy już macie ubraną choinkę, czy raczej e, tradycyjnie ubieracie ją w dzień Wigilii, e, czy nie wiem, czy może już macie od pierwszego grudnia, być może, bo wiem, że też są takie niektóre osoby, które już pierwszego grudnia e, ubierają choinkę, bo chcą się nią nacieszyć bardzo długo przez cały miesiąc, bo jednak tego dwudziestego czwartego to tak powiem Wam, że, że mi trochę zawsze było mało tej choinki, więc e, mam nadzieję, że akurat tym razem ucieszę się i nacieszę oko widokiem nie tylko choinki, ale również mojej zimowej wioski. Dobrze, kochani, to już naprawdę koniec. Bardzo Wam dziękuję, przytulam Was jak zawsze bardzo mocno do serca. Dziękuję Wam pięknie za wszystkie komentarze, za to, że jesteście, za to, że Was mam, za to, że jesteście moją siłą, nadzieją, że dajecie mi otuchy wtedy, kiedy ja potrzebuję. Cieszę się, że też cały czas czerpiecie mnóstwo inspiracji ode mnie i to też Was gdzieś tam pokrzepia, jeżeli potrzebujecie, potrzebujecie takiego, um, takiego dobrego słowa, takiego przytulenia i tej dobrej energii, o której cały czas Wam, kochani, mówię. I powiem Wam, że bez Was byłoby mi ciężej. Także jeszcze raz, kochani, bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję. No i co? Do następnego. Ciao!